Cześć, witajcie. Dzisiaj taki krótki odcineczek. Maluszek stoi chyba z 2 tygodnie nieruszany i zobaczymy, czy dzisiaj odpali. Po 2 tygodniach stania, gdzie było do minus 10 nawet podczas tych 2 tygodni, także zobaczymy, czy auto odpali. Bardzo ładnie. Jak na 2 tygodnie stania? A wam powiem, nie spodziewałem się. Nie wiem, czy będzie coś w ogóle słychać, ale sobie spokojnie jedziemy. Ogólnie mogę wam powiedzieć, że wieloma autami jeździłem, wiele aut prowadziłem, to maluchem jakoś jeździ mi się tak, no chyba największy fan z jazdy, w sensie więcej przyjemności chyba nie daje żaden samochód. Wiadomo, tam terenówki są też fajne, ale nawet Polonez nie daje takiej przyjemności jak to. Jedzie się, ludzie się odwracają, machają, pokazują kciuki w górę. Fajne, miłe to jest. Także fajnie się jeździ.
Korzystając z okazji, może sobie auto umyjemy trochę. Auto przez 2 tygodnie stało, więc nie jest najczystsze. Zaraz to zmienimy. Będzie ładne. Ładne umyte. Także zaraz będzie idealne. Także ogólnie musiałem zmienić się myjnię, bo na tamtej nie dało się zapłacić gotówką. Także zmieniłem stację i zaraz szuruburu i będzie ładny. Także co, maluszek umyty. Po, nie wiem, miesiącu może nie mycia. Także teraz jest ładny, czysty. I jedziemy dalej w niedzielną przejażdżkę po mieście.
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
Także udało nam się przejechać całe miasto. Także taki krótki film zrobiłem dla was, dlatego że dawno nic nie nagrywałem, bo ostatnio to chyba w zeszłym roku. Także postanowiłem taki na szybko coś dla was nagrać i zmontować. Więc tak to wygląda i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. I myślę, że jakieś będą może moto opowieści albo coś innego jeszcze zobaczymy. Na razie mam sesję egzaminacyjną na tej uczelni tutaj, więc to jest dla mnie ważniejsze niż jakieś tam filmy. Także pozdrawiam cieplutko.